Witam Was w poradniku Jegera. Mam na imię Tomek. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak wykonać Loft Beton w wersji drapanej. Co do tego potrzebujemy? Potrzebujemy po pierwsze dwóch kolorów Loft Betonu. W moim przypadku to będzie Loft Beton w kolorze 3 i w kolorze 1. Wy możecie wybrać sobie tak naprawdę dowolne te kolory. Kolejną rzeczą jest oczywiście podkład pod masę dekoracyjną, jest to grunt do tego efektu. No i narzędzia, tak? Będzie to wałek, będą to pace, ale o tym powiem, jak zaczniemy robić. Nie przedłużając, zaczynamy od gruntowania, czyli aplikujemy podkład na tą ściankę, malujemy wałkiem z mikrofibry, ja używam takiego małego wałka, malujemy jednokrotnie, czas schnięcia tego gruntu to jest około 4 godziny, malujemy to klasycznie góra-dół. Gruntowanie to nie jest nic skomplikowanego, dlatego ja to zrobię i spotykamy się już przy aplikacji pierwszej warstwy Loft Betonu. Podkład jest już suchy, możemy zacząć aplikację pierwszej warstwy efektu. Na początku aplikujemy zazwyczaj ten ciemniejszy kolor, w moim przypadku to będzie trójka. I czym aplikujemy? Dedykowaną pacą do Loft Betonu jest ta paca mała. Natomiast to nie jest jedyne narzędzie, którym możecie to wykonać. Mi jest po prostu wygodniej aplikować samą warstwę efektu pacą wenecką, a jeżeli chodzi o drapania, będę je wykonywał tą pacą już klasyczną do betonu. Całość prac możecie przeprowadzić tą pacą, po prostu tą jest mi łatwiej, dlatego jej będę używał. Zaaplikuję kawałek ściany, za chwilę się tutaj jeszcze raz spotkamy i powiem Wam dokładnie, jak aplikować tą pierwszą warstwę. Jeszcze jedna rzecz, zanim zaczniecie aplikować już masę, wymieszajcie ją dobrze szpachelką.
2 hours later.
Kawałek ściany mam już zaaplikowany, a teraz kilka wskazówek dla Was, jak poprawnie aplikować tą pierwszą warstwę. W poprzednim odcinku, kiedy pokazywałem Loft Beton, pierwszy kolor, który jest właśnie tym kolorem ciemniejszym, zaciągaliśmy od góry do dołu. W przypadku tego wykonania rozprowadzacie tą masę we wszystkie strony i cienko. Co znaczy cienko? Materiał ma kruszywo, które generuje prawidłową grubość tego tynku, więc dociskacie i pacą pracujemy bardziej na płasko. Czekajcie, ja wam to pokażę. Trochę materiału. I tak, jak będziemy aplikować pod mocnym kątem, to będziemy ściągać cały materiał. Ale musimy aplikować na płasko, tak o. Pacę trzymacie bardziej na płasko. Wtedy to kruszywo, które tutaj jest, wygeneruje nam prawidłową grubość tynku, czyli nie zaaplikujemy tego za cienko ani za grubo. I tak aplikujemy całość tej pierwszej warstwy. Jeżeli macie duże powierzchnie, robimy fragment w efekcie i przechodzimy dalej i ten fragment nam schnie. Ale żeby nam to nie przyschło i żeby nie było przejścia, musicie go zabezpieczyć. Zabezpieczamy go w taki sposób, że załóżmy, że chcę sobie teraz aplikować na dole, to muszę tą krawędź, którą pozostawiam, zarzucić materiałem grubiej i wtedy ten fragment mi nie przyschnie, nie będę miał brzydkiego przejścia. I tu spokojnie mogę sobie aplikować pozostałą część tego efektu. Później wracam tutaj i ściągam ten nadmiar.
I mogę aplikować sobie dalej, tak? Czyli chodzi o to, żeby zabezpieczyć tą krawędź. Pamiętamy o tym, żeby oczywiście te krawędzie były nierównomierne, bo w przypadku, kiedy może się zdarzyć, że Wam przeschnie, żeby to przejście było takie bardziej nieregularne, a nie jakieś takie pionowe odcięcie. Dość tego gadania. Aplikuję to do końca. Czyli tak, pierwszą warstwę mamy już suchą. Co będziemy teraz robić? Będziemy aplikować już fragmentami, takimi nieregularnymi łatkami. Jeszcze raz ciemny kolor i w momencie, kiedy ta masa będzie jeszcze mokra, wcieramy jasny kolor. Ale nie wcieramy tego tak jak w poprzednim filmie z Loft Betonem, czyli takimi ruchami od góry do dołu, tylko rozprowadzacie sobie ten jaśniejszy kolor we wszystkie strony. Ja teraz zaczynam, za chwilę zobaczycie sobie to na przebitkach. Czyli co robimy? Na ten kolor ciemniejszy, który już jest suchy, nakładamy jeszcze raz ciemny. I w momencie, kiedy to jest jeszcze mokre, tak, czyli świeże, wcieracie sobie ten jasny kolor, ale już we wszystkie strony to wcieramy. O. Rozprowadzacie w każdym możliwym kierunku. Nie żałujemy też tego jasnego, bo w momencie, kiedy będziemy go drapać, no ten jaśniejszy będzie o wiele mniej widoczny. Także tutaj śmiało możecie aplikować tego jasnego. Zauważycie, jak będziecie to robić u siebie, że jak aplikujemy na tę świeżą, mokrą powierzchnię, to ten biały materiał, on się tak ładnie wprasowuje. I ta ściana jest super gładka, tak? Czyli nie zostawiamy grubych takich jakichś sznyt, tylko wprasowujemy to, tak? One nam się ładnie mieszają. Ja tutaj zostawiłem taki fragment, bo staram się schodzić tak nieregularnie do dołu. Tak jak wcześniej Wam wspomniałem. Ja schodzę teraz z góry i chcę pracować na dole, to pilnuję tego, żeby ta krawędź, ona była zabezpieczona. Więc w Waszym przypadku, jak będziecie takie coś mieli, to nakładajcie tu grubiej trochę materiału i to Wam kupi trochę czasu, żeby tutaj spokojnie sobie nałożyć, wymieszać te kolory. Wtedy wracacie, wciągacie cały ten nadmiar i aplikujemy jeszcze raz. I tak, żeby to się też ładnie wymieszało, bo może się też zdarzyć, że jak wejdziecie na górę, to to, co tutaj nałożyliśmy, to już jest trochę takie za bardzo suche. To wtedy bierzecie jeszcze raz pacę i dojeżdżacie jeszcze dalej, tak? Cały ten fragment, który mógłby Wam podeschnąć, dojeżdżacie. Możecie z powrotem najechać też na ten jasny, to nie jest jakiś problem. I wtedy znowu wcieramy sobie ten jasny. Od czasu do czasu powinniście przerwać pracę, jak już macie dużo zaaplikowanego tego jasnego koloru, używając tej pacy do Loft Betonu, bo ona się świetnie do tego nada, próbujecie przedrapać ten materiał. Drapiemy to w ten sposób, że paca jest pod kątem 90 stopni do ściany, czyli nie pracujemy już na płasko, tylko bardziej tak, żeby ona była pod kątem 90 stopni i próbujemy sobie go drapać. Jeżeli materiał ciągnie się za tą pacą, powstaje taka brzydka struktura i po prostu za dużo go schodzi, to znaczy, że jeszcze musimy trochę poczekać i wtedy próbujemy jeszcze raz. Ogólnie chodzi nam o to, żeby powstawały takie przesunięcie tego kruszywa i takie linie pionowe.
Drapiemy go również w poziomie. I tak sobie go drapiecie. Dobrze, ja robię dalej, bo jeszcze trochę mam czasu, żeby go wydrapać. I tyle. Aplikuję sobie to takimi małymi właśnie fragmentami i kontroluję ogólnie tą ściankę, tak żeby wyczuć, żeby ten moment, kiedy zacznę drapanie, był taki najbardziej optymalny. Być może tutaj troszeczkę za bardzo to zdrapałem, więc ten czas powinien być trochę dłuższy. Ale z drugiej strony to też fajnie, jak ta ściana będzie taka nierównomierna, że nie będzie wszędzie idealnych prostych linii, tylko niektóre będą grubsze, niektóre cieńsze. Jak będziecie drapać, to zacznijcie najpierw tak delikatnie, o. No i ładnie przedrapania wychodzą, nie? Najciężej będzie Wam przedrapać ten materiał w momencie, gdzie jest jakieś łączenie. Wtedy jest go troszeczkę grubiej, może Wam te przerysowania mogą być takie grubsze, ale to też nie jest nic złego w tym. Podczas drapania, jeżeli okaże się, że na przykład to zadrapanie będzie zbyt głębokie i Wam się to nie będzie podobać, to ja proponuję nabrać troszeczkę tego koloru jasnego i takie miejsce, mocno dociskając do pacy, wypełnić. Wtedy to zadrapanie nam się stanie takie jaśniejsze i po krótkim czasie, jak to przeschnie, przedrapcie sobie to jeszcze raz, delikatnie. Wtedy to będzie bardziej subtelne, a jednocześnie też będzie taki efekt 3D, tak? Bo będziemy mieli te większe punkty jasne, wypełnione, ten jaśniejszy kolor, a jak przedrapiemy, no to stworzy się taki kontrast tych linii i to będzie wyglądać o wiele, o wiele lepiej. Warto jest też co jakiś czas odchodzić po prostu od tej ściany i samemu ocenić, gdzie bardziej wydrapać, a gdzieś jest za mocno, można tego jasnego troszeczkę, tylko bardzo cienko i mocno dociskając pacę dołożyć, tak? I takimi fragmentami sobie drapać, odchodzić i oceniać, czy ten efekt nas po prostu satysfakcjonuje. Jak już udało nam się wydrapać ten tynk tak jak chcemy, to ostatnim etapem przed zalakierowaniem to jest wygładzenie powierzchni za pomocą pacy. Raczej trzymałbym się, pracujemy na płasko, trzymamy się takich ruchów pionowych i poziomych, tak jak to było drapane. Co jest też bardzo fajne, to że na tym etapie tego zagładzania, w momencie kiedy ta ściana jest jeszcze wilgotna, możemy ją przepalić i wtedy ten efekt będzie jeszcze taki bardziej 3D. Tak całą ściankę należy sobie zagładzić. Jako taką wskazówkę Wam powiem, że jeżeli na przykład ta ściana już jest na tyle sucha, że nie jesteście w stanie wydrapać tego za pomocą tej pacy takiej do loft betonu, można użyć na przykład szpachelki i zrobić sobie jakąś ryskę po prostu jej rogiem, tak? O. No i tak zagłaskujemy całą ścianę.
Opcją jest oczywiście zalakierowanie, tak jak wspomniałem, lakierujemy to małym wałeczkiem we wszystkie strony. Ja w dzisiejszym odcinku nie będę tego lakierował, nie ma takiej potrzeby, ale Wy jak chcecie, możecie to zrobić u siebie. Efekt Loft Beton w wersji drapanej jest już zaaplikowany. Mam nadzieję, że ten materiał dostarczył Wam wielu cennych wskazówek i ułatwi Wam samodzielną aplikację w domu. Wy oczywiście zostawcie lajka, subskrypcję oraz dzwoneczek. Zachęcam Was do odwiedzania naszych mediów społecznościowych, czyli TikToka, Pinteresta, Instagrama, Facebooka oraz bloga, gdzie pokazujemy ciekawe przemiany mebli. Na dzisiaj to by było tyle. Dziękuję Wam serdecznie i widzimy się w następnym odcinku.